Dzień dobry, widzowie, witajcie na odcinku z Golda Trójki na Kolcie. Lecimy. Dobra, jest go, let's go, let's go, dawajcie chłopaki, dawać chłopaki, dawać, jest! Jeden win jeszcze. W ogóle widzę, dziwnie się odcinek nagrał, bo przypadkowo grę dałem zagraj rundę i jakby odcinek szybciej jakby runda wystartowała mi. I trochę problemu mi to przyswoiło teraz. Więc dobra, mam nadzieję, że wszystko idzie dobrze, po mojej myśli. Bo jak na razie robimy gold trójkę na kolcie w końcu. Wbijamy to. Długo w sumie nie było, jakby wbijam golda trójkę, więc. Patrzcie, patrzcie, pa, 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 jaki pro. Pa gamer, pro gamer, pro gamer, pro gamer. O Jezu, ale pro gamer. <laughs> Trafisz! No i Jezu, jak się bawimy, jak się bawią. O Jezu, i to wbiliśmy. Gold jeden, gold, boże, gold jedynka. Gold trójka. W końcu. W końcu gold 3 wbite zostało. Gold 3, widzowie. Odbieramy. Ja. W końcu gold 3. W końcu. Pięknie. Mamy. Więc to na tyle. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Pa.